Tegoroczne Dni Miasta Łańcuta rozpoczęła tradycyjna żakinada. W piątkowe przedpołudnie kolorowy korowód przebranych przedszkolaków i uczniów ze szkół podstawowych i średnich przeszedł ulicami naszego miasta, wprowadzając w radosną atmosferę obserwujących paradę. Finałem żakinady były prezentacje grup na scenie na łańcuckim rynku, które rozpoczęły się przekazaniem kluczy do miasta na ręce najmłodszych mieszkańców przez burmistrza miasta Łańcuta.
I teraz uroczyście na ręce Barbie wręczamy ten klucz na czas zabawy Dni Miasta. Brawo!
Co roku w obchodach Dni Miasta biorą udział delegacje przedstawicieli miast partnerskich. Już piątkowe popołudnie upłynęło pod znakiem muzycznych przeżyć. Od godziny 17 w centrum miasta prezentowały się lokalne zespoły taneczne i soliści. W Galerii Miejskiej Biblioteki Publicznej w Łańcucie miał miejsce wernisaż wystawy zdjęć łańcuckiego fotografa Edwarda Sońskiego. Następnie o godzinie 19 w hali Mosir swoją sportową wiedzę sprawdzili miłośnicy piłki nożnej podczas quizu z wiedzy piłkarskiej. Po sportowych emocjach wróćmy na scenę muzyczną. To tu o godzinie 19 wystąpił zespół Baby Rock.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Sobotni poranek rozpoczął się od rywalizacji młodych adeptów piłkarskich na stadionie miejskim. Następnym wydarzeniem aktywującym mieszkańców była gra miejska, organizowana już po raz dziewiąty. Tegorocznym tematem były łańcuckie instytucje. Od wczesnych godzin porannych na łańcuckich kortach w parku rozgrywany był turniej tenisowy z cyklu Grand Prix. Wieczorem przyszedł czas na wyczekiwane koncerty. Jako pierwsi na scenie pojawili się muzycy Kompania Country.
Odliczać tylko do końca swoje dni. Znajdź swoje miejsce i mimo złych chwil z losem pod rękę w przyszłości swej żyj. I już nie martw się, nie, nie jesteś sam. Na świecie są ludzie, którzy też myślą tak. Musisz tylko wyjść zza swoich bram i podać im rękę, żeby zmienić ten świat.
Następnie swoją muzykę zaprezentował zespół Freeborn Brothers.
Wrap my heart in chain of pain, then squeeze it with rejoice. I see the sun, then I see the end. Then the 7 million horses running wild inside my head. I see the light, then I see the end. Then the 7 million horses running wild inside my head.
Ostatnim zespołem, a zarazem gwiazdą wieczoru, był zespół Wilki, który przyciągnął rzeszę fanów. Ten pełen muzycznych emocji wieczór zakończył pokaz fajerwerków.
Widziałem ją, znowu była z innym. Krzyczał coś, szarpał ją. A teraz jestem tu, ludzi tłum, a myśli takie dziwne. Pewnie bym mógł zostać z nią, lecz nikt tu nie jest winny. Myślę, że nie stało się nic. Myślę, że nie stało się nic.
Myślę, że nie stało się nic.
Ostatni dzień obchodów Dni Miasta upłynął zarówno w rodzinnej, jak i sportowej atmosferze. Na terenie basenu otwartego oraz bażantarni swoje możliwości mogli przetestować młodzi, a także doświadczeni biegacze w kolejnej edycji Biegów Bażanta. Organizatorzy przygotowali różne trasy. Wszyscy uczestnicy biegu zostali uhonorowani nagrodami. Imprezie towarzyszył festiwal kolorów oraz mini-tor wyścigowy. W łańcuckiej hali Mosir przygotowano strefę kibica w ramach odbywających się Mistrzostw Europy w piłce nożnej. O godzinie 15 na terenie Zespołu Szkół Technicznych miał miejsce 21. rodzinny piknik integracyjny osób niepełnosprawnych powiatu łańcuckiego.
Obecny piknik to 21. edycja pikniku, jak w nazwie jest integracyjnego. Jak widzimy, są to nie tylko osoby niepełnosprawne, nie tylko ich rodziny, ale są tutaj mieszkańcy Łańcuta czy całego powiatu łańcuckiego. To pokazuje, że jesteśmy jedną wspaniałą rodziną, bo hasło bądźmy razem, żebyśmy na co dzień byli razem i wzajemnie się wspierali.
Pomysłodawcą tej cyklicznej imprezy jest pan Marian Wrona.
Najbardziej w moim sercu tkwiło to, żeby ściągnąć ludzi jak najwięcej, żeby pomagać ludziom niepełnosprawnym, bo sam przeżyłem taki poważny wypadek. To był wypadek prawie jak śmiertelny. Dał mi Pan Bóg życie i chciałem to, żeby oddać resztę dla ludzi. I tak do dzisiaj właściwie ta moja działalność 34 lata już będzie jesienią, jak jestem z wszystkimi niepełnosprawnymi. Dzisiaj to jest coś pięknego. Dzisiaj to siedzę i serce się raduje, że udało się to rozkręcić.
Były występy artystyczne, taneczne, różnego rodzaju stoiska, dmuchane zjeżdżalnie, wystawy i kiermasz, a przede wszystkim rodzinna atmosfera. Tegorocznym Dniom Miasta towarzyszyły dodatkowe wydarzenia. Między innymi w Bibliotece Publicznej miał miejsce wyjątkowy wernisaż wystawy Przez pryzmat czasu. Zaprezentowane zostały unikalne dokumenty, pocztówki i zdjęcia dotyczące Łańcuta od czasów Galicji aż po II wojnę światową. Kolekcjonerem tych zbiorów jest pan Jan Kielar, emerytowany nauczyciel języka angielskiego i pasjonat historii miasta.
Możemy zobaczyć stare dokumenty, zdjęcia Przeważnie, dlatego że warunki lokalowe, jakie mam na blokach, w mieszkaniu, nie pozwalają mi na to, żebym zbierał na przykład butelki, przykładowo dachówki, czy jeszcze inne naczynia. I dlatego zdecydowałem się na zbieranie dokumentów i one mniej więcej są ułożone chronologicznie. O, to nie są wszystkie, które ja posiadam, które ja zdobyłem. One są ułożone chronologicznie od tych najstarszych, czyli od czasów panowania Franciszka Józefa do czasów generalnej guberni. Są to raczej dokumenty przypadkowe, które zdobyłem w różny sposób. Albo przez zakupy na Allegro w internecie, lub na giełdach w Rzeszowie, na której jeżdżę regularnie, praktycznie ponad 20 lat, lub ewentualnie ludzie mnie znają, więc czasami mi coś dali za darmo albo coś mi sprzedali. To hobby, czyli tego bakcyla zbieractwa czy kolekcjonerstwa połknąłem praktycznie 25 lat temu, jakby tak dokładnie popatrzył.
Wystawę można oglądać w czytelni zbiorów regionalnych do końca września.